Kurczę, piszą do mnie.
Tak, słucham.
Dzień dobry, proszę pani.
Dzień dobry.
Ja, proszę pani, ja dodzwoniłam się do pani Magdy.
Tak.
Proszę pani, nie przeszkadzam teraz pani.
<laughs> Nie, nie przeszkadza pani.
A, a co pani robi?
Herbatkę sobie robię.
O, bo ja, ja już piłam herbatę.
Piłaś już herbatę?
Y, tak, jak wróciłam do domu y, po przedszkolu.
Aha, a mama twoja co robi teraz?
Y, mama, mama, mamy nie ma w domu.
Tak, mamy nie ma w domku, a tatuś co robi?
Y, tata ogląda kiepskich na komputerze.
A, kiepski tata ogląda. No dobrze, no to co?
Tak.
Aha. A co byś chciała wiedzieć ode mnie?
Y, bo, bo my ja, i, my, my, bo, i, i, proszę, i, proszę pani,
No, słucham.
ja, bo ja z tatusiem i chcemy kupić pieska.
Tak? Aha, pieska.
A pani ma fajne takie pieski.
Chcecie kupić. Fajne mam pieski, podobają ci się?
Tak, są już fajne. Ja, ja, ja już kocham go.
Ach, już kochasz go, no dobrze.
A, a, a proszę pani, a, a one są teraz u pani?
No jeden jest już u mnie tylko, wiesz?
A, a, a może pani zrobić, żeby do mnie zaszczekał? Proszę.
O, a do kiedy musi czekać dla, dla ciebie?
Żeby dla mnie teraz zaszczekał.
Ach, zaszczekał. O, to nie wiem, czy to sprawię, żeby zaszczekał.
Czemu?
No, no bo ona tak na, na zawołanie to nie szczeka.
To, to niech pani... Y, y, to niech pani y, zadzwoni domofonem, to on będzie szczekał.
To. A ja nie mam domofonu.
To niech pani zapuka w drzwi.
Aha, to ona będzie szczekać? Nie, ona nie będzie na takie coś szczekać, bo jest jeszcze za mała.
Aha, szkoda.
No, a widziałaś... <laughs> A widziałaś zdjęcia?
Tak, ja, ja, jak ten pies, on, on patrzy spod byka, taki smutny jest.
Spod, <laughs> spod byka patrzy?
On, on jest, on, on jest wściekły.
Ale gdzie tam nie jest? Ona nie jest wściekła.
On jest wściekły, ten pies.
A, dobrze, wiesz co, to musi...
A, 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 a on, on do mnie pasuje.
No. On do ciebie patrzy, a ty jesteś też wściekła?
Tak, ja, ja jestem bardzo wściekła.
Aha, o kurczę. Wiesz co, to musimy już dzisiaj kończyć, bo ja idę do pracy zaraz, wiesz?
O, ale jaja. Proszę pa, proszę pani, a, a, a kiedy ja mogę odebrać pieska?
No. No jak ci rodzice pozwolą, wiesz, musisz z rodzicami to omówić, tą sprawę.
A tata powiedział, że ja muszę z panią.
Ze mną? <laughs>
Tak, bo, bo my mamy, bo, bo nam babcia dała kasiorę na psa.
Nie. A, a kasiorę wam babcia dała. No ale takie rzeczy...
Tak, bo ja mam, bo, bo ja mam jutro urodzinki, takie jaja.
A... <laughs> Takie jaja, jutro masz urodzinki.
Tak.
Kurczę, pieczone. No to nie wiem, musisz z mamą i z tatą pogadać, wiesz?
A, a zaśpiewa pani mi sto lat.
<laughs> To, to, to jutro ci zaśpiewam, dobrze? Jak do mnie zadzwonisz.
Dobra, a ja pani dzisiaj zaśpiewam coś.
Dobrze, no to proszę.
Czy nie chce pani?
Trzymam się? No dobra, trzymam się.
Czy nie chce pani?
A chcę, tak, chcę.
Dobra, uwaga.
No uwaga.
Kurczę, jak to szło. A, uwaga. Wesoło jesienią w ogródku na grządce, tu ruda marchewka, tam strączek. Tu dynia jak słońce, tam główka sałaty, a w kącie ogórek wąsaty. Ogórek, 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 zielony ma garniturek i czapkę i sandały, zielony, zielony jest cały. Ogórek, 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 zielony ma garniturek i czapkę i sandały, zielony, zielony jest cały.
No pięknie śpiewasz. Dobra, a teraz już chyba musiałabyś iść spać, bo już trochę późno jest.
Nie, nie, ja jeszcze jedno chcę.
Co? Hmm?
A jeszcze jedną chcesz? A ja się dzięki do pracy spóźnię, no to dalej, śpiewaj jeszcze jedną.
A, ale pani, to niech oni na panią czekają.
No, no, no ciekawe, czy będą chcieli poczekać.
Bo pan, ja panią kocham już.
A ko <laughs> kochasz mnie już? A jeszcze mnie nie znasz.
Tak. A pani to super babka.
<laughs> A skąd wiesz?
Słyszę, bo my taką mamy panią Mariolę w przedszkolu, też taka wyluzowana pani.
<laughs> Wyluzowana? No dobra, niech będzie, że wyluzowana.
To,
Ale teraz ta wyluzowana pani musi się zbierać do pracy, bo naprawdę się spóźnię i będzie kłopot, wiesz?
o, kłopoty.
Kłop- <laughs> Kłopoty to twoja specjalność?
I ja chcę zaśpiewać. Szczotka, pasta, kubek, ciepła woda.
No to dalej, słucham.
Tak się zaczyna wielka przygoda. Myję zęby, bo wiem dobrze o tym. Kto ich nie myje, ten ma kłopoty. Żeby zdrowe zęby mieć, trzeba tylko chcieć. Szczotko, szczotko, hej szczoteczko, o, o, o. Zatańcz ze mną tańcz w kółeczko, o, o, o. W prawo, w lewo, w lewo, w prawo, o, o, o. Po jedzeniu kręć się żwawo, o, o, o. W prawo, w lewo, w lewo, w prawo, o, o, o. Po jedzeniu kręć się żwawo, o, o, o. Bo to bardzo ważna rzecz, żeby zdrowe zęby mieć.
No super, brawo! No powinnaś wystąpić w jakimś programie. Mam talent.
Tak?
Mhm.
Ale sztynks.
Jaki wstyd! No mówię, że powinnaś wystąpić w programie, bo tak pięknie śpiewasz.
Ale sztynks.
<laughs> No żaden wstyd, pięknie śpiewasz. A skąd wiesz, jak mam na imię?
Bo pani to jest koleżanka mojego ojca.
<laughs> Twojego ojca jestem koleżanka?
I pani była z nami kiedyś. I gdzie to było? Nie, nie pamiętam. Pani mnie nie pamięta, naprawdę. <laughs> Naprawdę, pani mnie nie pamięta.
<laughs>
Proszę pani, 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 pani mnie nie pamięta.
No nie pamiętam cię, jak mi byś, jakbyś przypomniała, jak masz na imię, to może by mi się przypomniało.
Ga, Gabryśka. Gabry, Gabryśka.
Gabrysia? Gabryśka.
<laughs>
Powiedz, jak ma na imię... <laughs> Jak ma na imię twój tata?
Panie, mój, mój, o, mój tata,
No twój tata. Mhm.
Krzychu, Krzychu.
Jak, to ja nie znam żadnego Krzycha.
Zna pan, pani się z nim całowała.
O kurczę, pieczone. No nie, nigdy się nie całowałam z żadnym Krzychem.
Pani z języczkiem się z nim całowała.
<laughs> Z języczkiem, dobra. Niech będzie.
Żartowałam. A, a ma pani faceta?
No. Nie mam.
Bo, bo ja bym chciała,
Ale mam pies, ale mam... Co? Co mam?
ja bym chciała taką mamę jak pani.
Jak, jak mamę, jak ty, jak ty masz, jak ty masz mamę te, mamę masz i tatę, co ogląda Kiepskiego teraz, mówisz.
Nie, mama sobie znalazła fagasa i z nim pojechała.
<laughs> No co ty opowiadasz?
Naprawdę. A, a tata to fajny facet jest, proszę pani.
Tata to fajny facet?
Tak, on, on du, dużo ćwiczy bardzo.
No, co robi? Dużo ćwiczy. Aha.
Tak. A pani lubi takich ćwiczących bydlaków?
No nie mów tak na tatę, bo jak tata usłyszy, to będzie przykro mu.
A on się uśmiecha.
<laughs> Aha.
Tak.
Dobra, Gabry, dobra, Gabryśka, to ja...
Tato, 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 pani powiedziała, że ona chce iść z tobą do kawiarni.
No. <laughs>
Naprawdę, tak. I ona powiedziała, że, że jest tak fajnie, że, że ona chce taką super córeczkę mieć. Naprawdę, nie żartuję. I, i pani powiedziała, że ona do nas przyjedzie.
O matko boska.
Że on że mi powie bajkę na dobranoc i wy sobie film o, o, będziecie oglądać.
No, no.
Tak.
Dobra, Gabryśka, bo...
Proszę pani, proszę pani, proszę, tata, tata się pyta, czy pani do nas przyjdzie na wieczór kiedyś.
Dobra, Gab... No. Słucham. Na co?
Na wieczór.
Na wieczór? No, na wieczór nie, bo na wieczór ty idziesz spać.
A, ale tata nie idzie.
Tata nie idzie.
Nie, nie idzie.
<laughs> Oj, Gabryśka, Gabryśka, wkręcasz mnie.
Nie, przyjdzie pani czy nie?
Nie, wieczorem to ja nie wychodzę z domu, bo się boję.
A, a tata panią obroni.
Tata mnie obroni? O kurczę, pieczony.
A, proszę, ja, ja panią przytulę.
Nie, Gabrysia. Przytulisz mnie, no dobrze, ale Gabryśka, już musimy kończyć, dobrze?
A, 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 a tata pocałuje panią.
Bo ja naprawdę... No co? A tata to mamę musi pocałować na, na zgodę.
Nie, mama ma już fagasa swojego.
<laughs>
Ona, ona nie mieszka, proszę pani, już w Polsce.
Z ojcem nie mieszka już?
W Polsce nie mieszka mama.
A w Polsce nie mieszka. No a dlaczego ty nie... A dlaczego ty z mamą nie jesteś?
Bo mama sobie jest w Rosji z jakimś debilem.
Bo, <laughs> dobra, nic nie rozumiem, ale okej. Dobra, Gabrysia, już musisz iść spać, bo...
I też, tato, tato, pani chce z tobą pójść na randkę.
<laughs>
Masz telefon, masz, masz, trzymaj.
Halo?
No halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To kiedy się widzimy?
Wie pan, to też jakieś kosmiczne nieporozumienie, ale ma pan super córeczkę.
<laughs> Dzięki. No, no, nie wiem, jakieś, jakaś herbata słyszałem.
A skąd ona, skąd ona, zabra... <laughs> skąd ona zabrała ten numer?
No bo my psy szukamy, wie pani?
I dlaczego, i dlaczego pod numerem prywatnym?
Wow, właśnie ja nie umiem tego wyłączyć, wie pani? Tu mi każdy zwraca, każdy mi uwagę zwraca, no.
Aha. Aha. No super ma pan córeczkę, naprawdę.
No. Ma, je, wie, powiem pani, że jest, ma, jest młoda, można pokochać jak swoje.
Tak mi się super z nią gadało, ale no muszę... Co? <laughs> No ja, to, ja mam synusia już, ale mój jest dorosły praktycznie.
Gabrysia, chcesz mieć brata? Trzymaj panią. Chciałabyś brata? Odpowiedz.
Ej, halo?
No słucham cię, Gabrysia.
Ja chcę brata.
Chcesz brata? No to nie wiem, to musisz...
Zrobi mi, z, zrobi mi pani z tatą brata, proszę.
<laughs>
Proszę, niech pani mi zrobi brata, proszę.
Ja już mam synusia, wiesz?
A ja chcę brata, niech pani zrobi brata.
Ale Brata to nie do mnie, misiaku.
Proszę, niech pani do nas, niech pani do nas przyjdzie.
No proszę. A ja nie wiem, gdzie ty mieszkasz.
Dolszku.
O kurczę, pieczone. To bardzo blisko mnie.
Tak? Ale jaja. A, i, i kiedy pani kończy pracę?
No ale jaja. Jutro rano.
Tato, pani powiedziała, że zrobi mi z tobą brata. Tak.
Dobra, Gabrysia, ja naprawdę muszę już kończyć, bo idę do pracy.
Naprawdę.
To zadzwoń jutro, jak będziesz chciała tego...
Ej, proszę pani, proszę, proszę pani, ja będę panią po brzuszku głaskała, jak będzie pani no, miała mojego brata w brzuchu.
Dobrze, dobrze.
To, to mogę, mogę, proszę pani, y, powiedzieć dla taty, że pani do nas przyjdzie jutro?
Dobra. Nie jutro. No nie, nie, misiaku, jutro do ciebie nie przyjdę. Jak będziesz chciała kupić pieska, to możesz...
A ja chcę tylko, a ja chcę tylko, ja chcę pieska, żeby pani się pocałowała z moim tatą.
Ale, ale to tak nie działa, misiaku, wiesz?
Proszę panią, będzie, będę się, będę, będę się cieszyła.
No, blo... Będziesz się cieszyła. Dobrze, na pewno twój tata znajdzie sobie jakąś dziewczynę. Na, na pewno.
A, a ja chcę, żeby pani była moją mamusią.
Ale... <laughs> Ale skąd ty to wiesz? Przecież ty mnie nie znasz.
A ja słyszę. Nie, nie.
Ale co słyszysz?
Proszę panią, kurwa.
No ale tak się nie mówi.
I, i żartowałam. Nie, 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 to, to, pa, pani nie, nie wie. Cicho, cicho.
Ale tata ci pozwala tak mówić, tak nie wolno mówić, Gabrysia.
Nie, nie, tata nie, nie, pani nie mówi dla taty. Proszę pani. Niech pani nie mówi.
Dobra, Gabrysia, idź spać, bo ja naprawdę muszę jechać do pracy.
Dobra, to, to, to wyjedź, tato, pani zrobi dziecko dla ciebie. Tak.
Ja muszę... <laughs> Naprawdę, jak będziesz chciała pieska i będzie ci się mój piesek podobał, to możesz zadzwonić jutro, tak?
Dobra, a, a powiem, że pan umówi się pani z tatą na herbatę.
Ale, <laughs> ale dlaczego ci tak zależy, Michu?
Proszę, bo ja chciałabym mamę mieć nową.
Hmm? Nie no, bo no, mamusię masz jedną, wiesz?
Nie, ona jest durna.
No i tak nie wolno mówić na mamę.
Mama sobie znalazła jakiegoś różka debilowatego.
Kogo?
Różka.
Tak? Matko Boska.
No dobra.
No to, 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 to umówi się pani z tatusiem na kawę.
No dobrze, kiedyś tam się umówię, dobrze?
Jest, jest, tak, tak, pani chcę jutro z tobą na kawę pójść. I to obiecuję, obiecuję, obiecuję pani, bo chcę jutro na kawę z tobą.
Ale...
Obiecuję, tata, obiecuję, tak pani powiedział.
Dobra.
Obiecuję, obiecuję, obiecuję.
Dobra.
I proszę pani,
No.
to tata mówi, że o szesnastej.
Że co?
O szesnastej.
O szesnastej. Mhm.
Dobra?
No, no dobra.
Tato, trzymaj, bo pani nie wierzy. Trzymaj.
Czy...
Halo?
No słucham.
To co, o szesnastej jesteśmy umówieni?
Ale po... Chwila, no ktoś sobie chyba ze mnie robi teraz już jaja, naprawdę.
No nie, poważnie.
A kim pan jest w ogóle? Proszę się przedstawić.
Krzysztof.
I dalej?
<laughs> O, Krzysztof Langowski, kojarzy pani?
O matko, nie.
Nie kojarzy pani, no.
Nie, nie kojarzę. A, pa, a pan mnie kojarzy?
Nie.
No to... <laughs> A ona mówi, dziewczyna mówi, że pan mnie zna.
Nie, nie znam, ale co, herbatka o szesnastej pasuje?
Ale <laughs> nie, nie. Nie, naprawdę, ja sprzedaję pieski tylko, to nie jest oferta matrymonialna. A skąd pan wie w ogóle, że ja nie mam, że ja nie mam męża na przykład?
No ja... No, Gabrysia pytała.
Nie, nie pytała. Od razu stwierdziła, że chciałaby, że chciałaby, żebym się umówiła z panem.
Pytała.
Nie zapytała, czy mam męża, tylko czy bym chciała się z nim, z panem umówić.
To co, to...
Ale jest słodziak. No jest tak słodziak, że koniec świata.
To o szesnastej, tak?
Ale <laughs> nie, nie naprawdę, no co pan... Umawiał się pan kiedyś w ten sposób?
Nie, nigdy szczerze, ale w sumie fajnie, fajnie by wyszło.
<laughs> No, no. Wie pan co, ona mówiła, Gabrysia mówiła, że chcecie państwo kupić psa. Jeżeli chcecie państwo kupić psa, naprawdę, no to zapraszam do mnie.
O szesnastej.
No dobrze, może być o szesnastej.
Herbatka, porozmawiamy sobie.
Tak, ale z Gabrysią, tak?
Tak, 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 jasne, spoko. Gabrysia, jutro o szesnastej do pani jedziemy? Trzymaj, trzymaj, po, pogadaj.
I proszę pani,
Mhm.
A może wy wolicie sami beze mnie?
Nie, ja ciebie muszę koniecznie poznać, bo ty jesteś gwiazda.
Aha, a, a,
Ale przepraszam cię bardzo, to już nie chciałabyś zobaczyć pieska?
a, a po co gwiazda?
<laughs> No, no bo ty jesteś taka gwiazdeczka.
Ale jaja. A, a, a nie będziecie się wstydzić całować przy mnie?
<laughs> Gabrysia, nie, nie będziemy.
Co?
Nie, nie będziemy.
Nie będziecie się wstydzić?
Nie, nie będziemy się wstydzić, nie ma czego.
Dobrze. To, to ja będę, proszę pani, y, się bawić z pieskiem, a wy będziecie się sami bawić.
<laughs> Dobrze, Gabrysia, dobra. Ale teraz już naprawdę kończymy tak, bo ja już naprawdę muszę jechać do pracy.